Cześć! Dzisiaj chciałam porozmawiać z Wami trochę o tej sytuacji, która zwykle dzieje się jesienią i zimą. I nie chodzi mi tutaj o zasyp zdjęć vlogerek, youtuberek, instagramerek w swetrach i rozrzuconych na liściach, ale chodzi mi tutaj o smog. Na wstępie od razu chciałam zaznaczyć, że wszystkie informacje absolutnie znajdziecie zawsze w opisie, więc nie zapomnijcie o tym, żeby przeczytać opis, zanim zadacie jakieś pytanie na temat wszystkich tych rzeczy, które tutaj są widoczne. No i oczywiście możecie również mnie zasubskrybować, kliknąć w dzwoneczek, śledzić mnie na Instagramie i przechodzimy do tematu. Czy wiedzieliście, że w Polsce znajduje się aż 36 z 50 miast europejskich, które są najbardziej zanieczyszczone? Polska jest jednym z tych państw na mapie całego świata, które mają jedne z najwyższych stężeń zanieczyszczeń. Oprócz tego, że zanieczyszczenia bez wątpienia, co jest właściwie najważniejsze tutaj, wdychamy i wpływają fatalnie absolutnie na cały nasz organizm, to również przedostają się przez naszą skórę do wewnątrz i powodują naprawdę bardzo wiele zniszczeń, które nie są widoczne tak na dzień dobry gołym okiem, ale po latach niestety zbierają żniwo. Smog między innymi skórę naszą wysusza, powoduje przyspieszone procesy starzenia się skóry i oczywiście podrażnia naszą skórę, powoduje, że nasza skóra jest narażona na wnikanie w głąb tych wszystkich zanieczyszczeń metali ciężkich, ale również promieniowanie UV do tej naszej skóry mocniej z tym wszystkim się dostaje, dlatego że zostaje przerwana ta powłoka hydrolipidowa i w ogóle dzieją się tam rzeczy masakryczne. To jest w ogóle Armagedon na skórze się dzieje. No i ja dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać raz, że o pielęgnacji, która przed takim Armagedonem skórnym może nas uchronić, to jeszcze do tego mam tutaj coś z kolorówki i coś, co może zabezpieczyć nasze drogi oddechowe. Przy wyborze Waszych kosmetyków, no co nie jest chyba tutaj dużym zaskoczeniem, powinniście skierować się głównie składami, ponieważ są takie składniki, które po prostu tworzą taką barierę przed przenikaniem tych wszystkich fatalnie wpływających czynników w głąb naszej skóry, więc takich składników powinniście w Waszych kosmetykach szukać, ale między innymi kosmetyki, które zawierają na przykład węgiel aktywny. Jeżeli chodzi o wyciągi roślinne, to zwróćcie szczególną swoją uwagę na wyciąg z miłorzębu japońskiego, na wyciąg z pestek winogron, wyciąg z zielonej herbaty, wyciąg z żeńszenia, z szałwi, z konopi siewnej. Bardzo dobre są też kosmetyki z zawartością witaminy C i E.
Oraz ten magiczny koenzym Q10, który bardzo często Wam się na pewno przewija i jesteście z nim osłuchani. Nie każdy może do końca wie, co on robi, ale on między innymi właśnie tworzy taką tarczę na naszej skórze, która nie pozwala przenikać tym wszystkim zanieczyszczeniom w głąb naszej skóry, więc na te składniki na pewno zwracajcie uwagę, wybierając Wasze kosmetyki. Bardzo silnie oczyszczającymi właściwościami charakteryzuje się też węgiel aktywny, więc warto również na ten składnik zwrócić uwagę, żeby w Waszych kosmetykach się znalazł. I fantastyczna jest też fermentacja, która jest bardzo często spotykana w kosmetykach koreańskich, w kosmetykach japońskich. No i właśnie, jeżeli już jesteśmy przy Korei i Japonii, to warto zaznaczyć, że właśnie moda na kosmetyki anti-pollution przybyła do nas właśnie z Azji. To właśnie Koreanki, to właśnie Japonki jako pierwsze zwróciły uwagę na to, że o skórę trzeba zadbać bardziej pod kątem tych zanieczyszczeń właśnie wnikających w głąb naszej skóry z powietrza. I pierwsze kosmetyki, które właśnie na naszym rynku się pojawiły z takimi składnikami ściśle pod te zanieczyszczenia podobieranymi, to były właśnie kierunek Azja. Ale w tej chwili na naszym rynku znajdziemy mnóstwo, mnóstwo kosmetyków, nie tylko azjatyckich marek, więc warto się im przyjrzeć bliżej. Ja tutaj mam dla Was tylko takie przykłady. No więc dobrze, zacznijmy. A warto zacząć oczywiście od podstaw, czyli od zmywania twarzy. I tutaj dobrze się pochylić nad tym, aby naszą twarz zacząć zmywać czymś cięższym, dlatego że oleiste kosmetyki mają to do siebie, że lepiej zbierają zanieczyszczenia. Lepiej zbierają sebum, w którym wszystko się też odkłada, z którym wszystko też wychodzi z naszej skóry, lepiej się łączą po prostu na naszej skórze, więc zwróćcie uwagę na oleje. I ja bym rekomendowała olej z pestek malin, dlatego że ten olej dodatkowo tworzy na naszej skórze zabezpieczenie przed promieniowaniem, bo olej z pestek malin jest takim trochę naturalnym filtrem, więc bardzo fajna rzecz. Następnie ten olej z twarzy trzeba zmyć, bo jeżeli myjecie twarz olejem, potem ją ściągacie wodą, ten olej ściągacie go potem wodą, to nie wystarczy, drodzy Państwo, należy przejść krok dalej i użyć jakiejś pianki albo żelu. I tutaj też warto zwrócić uwagę na składy. Ja dzisiaj przyniosłam jako przykład bardzo fajną ryżową piankę, to jest polska marka Iossi. Ona jest nawilżająca i właśnie jest z wodą pomarańczową, ekstraktem z zielonej herbaty i szałwią hiszpańską, czyli zawiera właśnie w swoim składzie takie wyciągi, które tworzą raz, że naturalną barierę, a dwa, pomagają naszej skórze jakby się szybciej regenerować. Do tego ma lekką konsystencję. No i jest to pianka, no to jest wodniste, natomiast zamienia się w piankę. I kolejna rzecz tutaj, na którą chciałam zwrócić uwagę jeszcze przy myciu, to dobrze jest myć twarz szczoteczką. A i taka ciekawostka, jak jesteście gdzieś na wyjeździe, czy jesteście w podróży, to nie zapominajcie o tym, żeby z twarzy również usunąć to, co się tam zdążyło nazbierać, kiedy lecicie samolotem. To bardzo fajnym rozwiązaniem jest posiadanie przy sobie takich chusteczek oczyszczających. No to jest napisane demakijaż i oczyszczanie i to są chusteczki, które mają właśnie, są chusteczki węglowe, czyli mają w składzie między innymi węgiel, ale mają również właśnie koenzym Q10, węgiel aktywny, ekstrakt z ryżu. No znowu wszystkie te składniki, o których tutaj wcześniej mówiliśmy, że fantastycznie właśnie detoksykują naszą skórę. Więc to jeżeli chodzi o mycie. Następnie naszej skórze trzeba przywrócić równowagę. I tutaj równowagę przywracamy tonikami. Pamiętajcie, unikajcie toników z zawartością alkoholu. Takim tonikom mówimy nie. Tak samo te wszystkie toniki, które mają nam skórę wysuszać, to też nie są dobre toniki, dlatego że nasza skóra tymi zanieczyszczeniami jest już wysuszona i ona naturalnie się broni, więc broni się w ten sposób, że nadprodukuje sebum. Jeżeli chodzi o mój wybór toniku, to jest to tonik, w którym jestem od chyba roku tak totalnie, totalnie zakochana. I to jest tonik, który ma w swoim składzie bardzo dużo czystej witaminy C. Oprócz tego ma w ogóle 10 witamin w składzie i ma właśnie te wszystkie fermentowane składniki, o których mówiłam Wam wcześniej. To jest takie lekkość i bogactwo w jednym i on raz, że pięknie właśnie tonizuje naszą skórę, a dwa, może nam zastąpić te pierwsze kroki w pielęgnacji, czyli na przykład ampułkę albo esencję, dlatego że on jest naprawdę napakowany z takimi składnikami zabezpieczająco odżywczymi i naprawczymi, dlatego że witamina C rozjaśnia naszą skórę, a wszystkie te sfermentowane składniki, które tutaj znajdziecie, tworzą naturalne zabezpieczenie naszej skóry. Następnym krokiem w pielęgnacji, i tutaj wzięłam już do pary, dlatego że to świetnie w ogóle się ze sobą łączy, wzięłam serum rozświetlające, również z witaminą C, z 10 witaminami i z 75% tym galactomyces, bo na pewno już się spotkaliście z tą substancją kiedyś gdzieś, z tym galactomyces i możecie nie wiedzieć w sumie, co to jest. To to jest takie odkrycie.
Z Korei, które w ogóle odkryto w taki sposób. Sprawdzili, że pracownicy browaru, którzy zanurzają swoje ręce w ten ekstrakt taki z drożdży, mają nieprawdopodobnie gładkie ręce, które wyglądają, jakby były na przykład, należały do osoby 40 lat młodszej. Czyli były dłonie bardzo młodej osoby i twarz na przykład starszego człowieka. Więc w ten sposób odkryto właściwości i wprowadzili je do kosmetyków. Dobra, jeżeli już nałożyliśmy na naszą skórę serum, to teraz zabezpieczmy ją kremem. I tutaj mam dla Was krem z Bielendy. To jest krem z zawartością CBD, czyli z tą częścią konopi, która nie ma żadnych właściwości podejrzanych, tylko samo dobro. Jest to zupełnie legalne, zresztą nie sądzę, żeby Bielenda porywała się na nielegalne kosmetyki. W każdym razie oprócz tego CBD tutaj krem jest wzbogacony o witaminy, znowu olej, właśnie jest ten olej z nasion konopi, który jest świetny. I tutaj jest na przykład olej z drzewa herbacianego i dodatkowo ten krem ma taki cały kompleks anti-pollution, czyli właśnie kompleks, który ma chronić naszą skórę przed smogiem i zanieczyszczeniami, więc warto o taki krem wzbogacić swoją pielęgnację. On jest i na dzień, i na noc, to już jest po prostu Wasz wybór, czy będziecie sobie używali tego i wtedy, i wtedy, czy jedynie na przykład na noc, jeżeli na dzień jest to dla Was zbyt bogata konsystencja. I ja właśnie wybrałam ten krem nawilżająco-detoksykujący, bo są dwa z tego, co zauważyłam. A i jeszcze tak zupełnie bonusowo, warto raz, dwa razy w tygodniu pochylić się nad maseczką do twarzy. I tutaj macie naprawdę ogromne pole jakby do popisu, do wyboru, bo mogą być to maski w płachcie, mogą być to takie pojedyncze maski albo o działaniu detoksykującym, albo eksfoliujące, którymi po prostu to zanieczyszczenie ściągniecie razem z zanieczyszczeniami takimi naturalnymi, wynikającymi z Waszej skóry. Fantastyczne są też takie maski, które bąbelkują na buzi, albo takie w formie po prostu, że nakładacie sobie na twarz część tego kosmetyku i on bąbelkuje, albo takie maski w płachcie bąbelkujące. Zwróćcie oczywiście, jak w przypadku pozostałych kosmetyków, uwagę na składy. Jest tutaj dobrze szukać masek właśnie z aktywnym węglem, takie jak te, albo na przykład właśnie z wyciągiem z zielonej herbaty. No forma tych masek to już jest Wasz wybór jakby. I teraz przejdźmy, jak już mamy tę część pielęgnacyjną za sobą, to przejdźmy jeszcze do części makijażowej, bo makijażem również dobrze jest zabezpieczyć swoją skórę. I tutaj makijaż jest bardzo często demonizowany, mówi się o tym, że po co nosić make-up, że make-up przyspiesza procesy starzenia się skóry, a to nie jest prawda, bo procesy starzenia się skóry powoduje niezmywanie makijażu. Noszenie makijażu w jakimś takim mądrym przedziale czasowym, czyli nie od rana do godziny 3 w nocy codziennie, jest jak najbardziej nieszkodliwe, a wręcz tworzy kolejną jakąś warstwę i barierę ochronną przed tym wszystkim, co złego z powietrza w naszą skórę mogłoby wniknąć. I ja do tej pory, zresztą bardzo dobrze o tym wiecie, byłam ogromną fanką kremu Freshel. To jest taki krem BB. No niestety, minusem tego kremu, o czym Wy mi bardzo często piszecie, jest na przykład jego dostępność. Tutaj trzeba się wbić jednak na jakiś portal sprzedający kosmetyki z Azji, zamówić, tutaj jest droga przesyłka i w ogóle jest bardzo dużo rzeczy, które utrudniają trochę zdobycie tego kremu. I szukałam, na Waszą prośbę zresztą, czegoś na naszym rynku, co mogłoby z tym kremem konkurować. No i tutaj mi wpadł w ręce Rimmel, który no jest to marka bardzo łatwo dostępna w Polsce. I do tego jest to marka bardzo przystępna, przynajmniej moim zdaniem, cenowo. No na pewno w porównaniu do tego kremu, to jest niebo a ziemia. No i ten krem ma tylko dwa odcienie na przykład. A tutaj znajdziemy aż 6 odcieni i one są naprawdę fantastycznie dopasowane do urody słowiańskiej, do odcieni skóry, jakie u Polek najczęściej są spotykane. I jest naprawdę od takiego bardzo jasnego koloru do takiego, że no, dla mnie byłby za ciemny. Natomiast wiadomo, no, u nas dziewczyny z ciemniejszym kolorem skóry również są i są dziewczyny, które lubią się opalać. Nie wolno się opalać. No ale jak się już opalacie, no to też jest dla Was tutaj podkład. Ja tutaj używałam sobie tego odcienia 100 i 103, czyli Ivory i True Ivory. I wiecie co, teraz po prostu wezmę i pomaluję sobie po prostu buzię tym i zobaczymy, który z tych odcieni dla mnie będzie lepszy. Ja bym szła jednak w to Ivory. Ja jestem dosyć blada. I jak Wy lubicie nakładać podkład? Gąbką, palcem? Nie palcem. Tak, to jest mój kolor. To jest zdecydowanie mój kolor. Tak, tak sądzę. O, tak, to jest mój kolor. On ma całkiem niezłe krycie. Jest bardzo lekki. Jest bardzo nawilżający. Ma taką konsystencję i na skórze odczuwa się go jak krem. I to czuć już przy aplikacji. I dosyć dobrze kryje, jak na taką lekkość. Ok, ja już wiem, że setka jest dla mnie dobrym odcieniem.
Smog, zimno, wilgotno, trafiły nam się idealne warunki do testu podkładu i do testu kosmetyków pielęgnacyjnych, o których dzisiaj w odcinku. No, w sumie nie ma się z czego cieszyć, bo nie wygląda to dobrze, no. Nie wygląda to dobrze, ale dobra, przechodzimy do testów.
Ja zatem idę umyć twarz i posmarować ją wszystkimi mazidłami zabezpieczającymi przed aurą na dworze. I użyję dzisiaj właśnie podkładu Rimmel zamiast standardowo kremu BB, którego używam na co dzień.
Kolor numer 100, kolor Ivory. I on naprawdę przepięknie stapia się z moją skórą, chociaż w opakowaniu wydawał mi się za ciemny, nałożony na dłoń wydawał mi się odrobinę za jasny, na twarzy okazał się po prostu perfekcyjny. On się ładnie stopił ze skórą po prostu. No, więc jedziemy z tym.
No i sprawdzę, jak ten podkład sprawdza się w takich warunkach, kiedy właśnie jest na dworze wilgotno, kiedy jest już zimno. Zobaczymy, czy poradzi sobie tak jak dotychczasowy mój podkład, właściwie krem BB. Ciężko porównywać w sumie krem BB do podkładu, bo to są jednak delikatnie różniące się produkty. Natomiast ten podkład ma właściwości silnie nawilżające, więc trochę jak krem działa. Nosiłam go już na sobie, natomiast wieczorem i bardziej w warunkach studyjnych, a teraz jestem ciekawa, jak się sprawdzi rano, bo jest godzina 10. Tak wygląda skóra po 5 godzinach w świetle dziennym. W 5 godzinach noszenia podkładu. Całkiem nieźle. Jest wieczór, jest godzina 18:30 i tylko przypudrowałam twarz lekko pudrem, bo się już zaczęła świecić, a musiałam zrobić makijaż wieczorowy, ale twarzy w ogóle nie poprawiałam, nic, ani tutaj cieniowania, w sensie <laughs> ani nie poprawiałam bronzera, tylko pomalowałam oczy i usta i lekko przypudrowałam samo czoło, nos i brodę. Nic poza tym. Tak to w ogóle zero zmian. No, powiem szczerze, że jest super. Jestem bardzo zadowolona z tego efektu. Proszę bardzo, macie zbliżenie.
I teraz jeszcze kilka słów, dlaczego akurat te podkłady, a nie inne. Oczywiście oprócz tego, że tutaj jest to, czego szukam ja osobiście podczas wyboru podkładów, czyli nawilżenie bardzo duże, rozświetlenie skóry, lekkość delikatne krycie, ponieważ ja dużego krycia nie potrzebuję. Więc oprócz tego długotrwałego rozświetlenia i nawilżenia, to rzecz, która jest tutaj najważniejsza przy naszym temacie, który dzisiaj poruszamy, to jest technologia Urban Shield, która jest zastosowana właśnie w tych podkładach. I to jest właśnie taka antysmogowa, anti-pollution technologia, która nie pozwala zanieczyszczeniom przenikać w głąb naszej skóry. Również chroni naszą skórę przed promieniowaniem. Tutaj też jest SPF 25, ale właśnie to Urban Shield jakby raz, że chroni przed przenikaniem tych wszystkich drobnych cząsteczek w głąb naszej skóry, to jeszcze właśnie chroni nas przed promieniowaniem i ma właściwości antyoksydacyjne. Czyli używając takiego podkładu wzmacniamy naszą skórę i zapobiegamy tutaj uszkodzeniom komórek, utracie blasku i powstawaniu przebarwień, a dzięki temu nasza skóra będzie zdrowsza, a jeśli będzie zdrowsza, to będzie wyglądała na młodszą, no i będziemy wyglądać po prostu ładniej. Więc dobrze jest, wybierając kosmetyki do swojego makijażu, również zwrócić uwagę właśnie na te możliwości zabezpieczeń dodatkowych naszej skóry. Czyli raz mamy tutaj właśnie to rozświetlenie, to Lasting Radiance, to rozświetlenie, takie nawilżenie naszej skóry i dwa Urban Shield, czyli zabezpieczenie naszej skóry przed smogiem, zanieczyszczeniami i promieniowaniem. Tyle dobra, drodzy Państwo, tyle dobra i na sam koniec chciałabym jeszcze wspomnieć o tym, żebyście w tym czasie nie zapominali o maskach. I jeżeli chodzi o wybór masek, tutaj powiem bardzo króciutko, bo to jest temat na zupełnie inny odcinek, ale sugerowałabym, żebyście wybierali takie maski, które mają wymieniane wkłady, takie maski nie jednorazowe, tylko wielokrotnego użytku. I tutaj zawsze też pamiętajcie o tym, żeby te wkłady wymieniać zgodnie z zaleceniami producenta i nie zostawiać ich, dlatego że one wtedy nie spełniają swojej funkcji. I maski warto kupować jednak osobiście, nie przez internet, dlatego że maska powinna być idealnie dopasowana do Waszej twarzy, nigdzie nie odstawać. I tutaj zwracajcie uwagę koniecznie na wysoką skuteczność filtra i certyfikaty, bo jakby cena tutaj jest naprawdę drugorzędna, pamiętajcie, wdychacie to, wdychacie to. Podsumowując, jakby zima, jesień, fajnie. Pamiętajcie o tym, że są to miesiące, które wyjątkowo narażają naszą skórę na różne nieprzyjemności. Raz wynikające jakby z aury pogodowej, dwa wynikające właśnie z nasilenia się zanieczyszczeń w powietrzu. Pamiętajcie o tym, że smog to nie są żadne wymysły, tylko to naprawdę istnieje i to realnie zagraża naszemu życiu i zdrowiu.
I można się przed tym zabezpieczyć i można zabezpieczyć przed tym naszą skórę na mnóstwo różnych sposobów, począwszy od pielęgnacji, na kosmetykach kolorowych kończąc. Nie zapominajcie również o maskach, nie zapominajcie o tym, żeby mnie subskrybować i śledzić wszędzie, gdzie się da. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa! <laughs> CBD. <laughs> Nie mogę się powstrzymać.